Darling, Hunter i Madeleine byli bystrymi dziećmi, lecz wszystko, co ich spotykało, było nieszczęsne. Darling, najstarsza z rodzeństwa, była mądra, piękna i odważna. Hunter, naj, e, średni z rodzeństwa, kochał czytać, był mądry, odważny, tak samo jak jego starsza siostra, też był piękny. I w końcu Madeleine, najmłodsza z rodzeństwa, Baudelaire. Była piękna, słodka, kochała robić przyjęcia herbatkowe i gryźć. Lecz niestety, jak już powiedziałem, wszystko, co ich spotykało, było nieszczęsne. Tego dnia na, na plaży Basi również nie dostali dobrej informacji od pana Poe. Dzień dobry, dzieci. Niestety mam dla was bardzo niemiłą wiadomość. Wasi rodzice zgonali w pożarze. Zgonali oznacza zmarli. Wiemy. Tak. Wezmę was do waszego domu, który niestety spłonął po to, byście wzięli swoje rzeczy. Pan Poe był bliskim przyjacielem ich rodziców, lecz niestety bardzo często kaszlał i jakby palił, a nie palił. Właśnie on był bankierem i miał się zająć sprawą Baudelaire'ów, czyli Huntera, Darling i Madeleine. <coughs> Dobrze, dzieci, wsiadajcie do samochodu. Dzieci myślały, że, pa, że pan Claude Wolf, e, Claude Poe robił sobie z nich okrutne żarty. Żadnie, żadne z nich nie dowierzyło, że ich rodzice zmarli. Lecz pojechali, by zobaczyć, czy coś przetrwało ogromny, tajemniczy pożar. Rodzeństwo dalej miało nadzieję, że ich rodzice przetrwali, przeżyli. Albo chociaż, że dom jakoś jeszcze przetrwał. Ale niestety nic się nie sprawdziło. W domu nic, wszystko było zepsute. Gdy Madeleine zobaczyła jej plastikowy imbryk do herbaty, który był cały roztopiony, przeraziła się. Gdy Darling zobaczyła jej wynalazki, które robiła przez te wszystkie lata, też się przeraziła. Było jej strasznie smutno. Hunt, a Hunter, kiedy zobaczył ogromną, jedną z ogromnych bibliotek, która była w domu, w tak tragicznym stanie, też był bardzo smutny. Ale rodzeństwu nie brakowało najbardziej książek, wynalazków lub serwisu do herbaty. Baudelaire, Baudelaire'ów najbardziej brakowało rodziców, bo wiedzieli, że już ich nigdy nie zobaczą. Wiedzieli, że zobaczą ich dopiero po swojej własnej śmierci, która, mieli nadzieję, nie nadejdzie na najszybciej.
W tym miejscu chcę wam powiedzieć, że, że dalej historia nie będzie wcale szczęśliwsza. Baudlaire'owie nie znajdą dobrego opiekuna, nie będą żyć dobrze, aż do osiemdziesiątki. Następny opiekun będzie okropny i będzie ich szukać od opiekuna do opiekuna. Więc jeśli nie lubisz smutniejszych seriali, wyłącz to i puść sobie jakiś film o elfie. Ale skoro wciąż tu jesteś, to wracaj, wracajmy do historii. Darling w biurku ojca znalazła kosmetyczkę wyglądającą jak oko. Nigdy jej wcześniej nie widziała, ani jej ojciec nic o, o niej o tym nie mówił. Patrzcie! Ta kosmetyczka wygląda jak oko. Ciekawe. Zostawmy ją, bo to w sumie chyba jedyna rzecz, która przetrwała ten pożar. Niestety tak. Szkoda, że już nigdy nie zobaczymy rodziców. Ej, ale może kolejny opiekun też będzie tak dobry jak nasi rodzice. Hunter, oby. Rodzeństwo wsiadło do samochodu pana Poe i pojechali do nowego opiekuna. Nowy opiekun na kostce posiadał tatuaż, który wyglądał tak samo jak lornetka. Nowy opiekun o imieniu hrabina, o, hrabina Olafina była wysoka, dosyć szczupła, miała ostre rysy twarzy. Sam dom, w którym mieli teraz żyć Baudelaire'owie, był okropnie brudny. Dach się zawalał, deski skrzypiały, na ziemi leżały puste butelki po winie i inne śmieci. Baudlaire'owie się grzecznie przywitali, tak jak ich uczyli rodzice. Dzień dobry, jestem Darling, Darling Baudelaire. Madeleine trochę niepewniej powiedziała. Jestem Madeleine Hatter. I ostatni z rodzeństwa przywitał się średni brat, czyli Hunter Baudelaire. Dzień dobry, jestem Hunter. Wszyscy byli wciąż smutni po tym, co się dowiedzieli. Ale hrabina powiedziała od razu: szybko szorować mi tutaj podłogę, a jak nie, to będą konsekwencje. No więc Baudelaire'owie nieszczęśnie ruszyli szorować podłogę i sprzątać. Każdego dnia dostawali jakieś obowiązki, ścinać drewno, sprzątać, a sama hrabina tylko piła wino, zapraszała gości. I jeszcze warte, to, ważne co wspomnieć, hrabina bardzo chciała zdobyć majątek Baudelaire'ów, gdyż byli bardzo bogaci. A majątek dostanie dopiero Darling, kiedy osiągnie wiek e, osiemnastu lat. Czyli za cztery lata. Więc hrabina próbuje każdego sposobu, by zdobyć pieniądze.
Pewnego dnia hrabina Olafina kazała zrobić wszystkim trzem sierotom obiad, sos put-, jakikolwiek obiad dla trupy teatralnej jej. Wszyscy przyszli, lecz niestety Baudelaire'owie nie znali zbytnio żadnych przepisów, więc odwiedzili bibliotekę ich sąsiadki, pani sędzi Strauss, u której znaleźli łatwy przepis na ugotowanie sosu putaneska. Niestety hrabinie Olafinie się to nie spodobało i z całej siły uderzyła Klausa w twarz. Po czym bardzo mocno pociągnęła Madeleine za rękę i zanurzyła jej głowę w sosie. Oboje Baudelaire'owie bardzo źle się czuli. Wszyscy Baudelaire'owie bardzo źle się czuli u hrabiny. Klaus miał jeszcze bardzo długo potem ślad po tym, jak uderzyła go w twarz nowa opiekunka. Po czym opiekunka powiedziała: w piątek wszyscy będziecie występować w moim przedstawieniu. W przedstawieniu o nazwie Cudowny Ślub. Ty, Hunter i razem z Madeleine zagracie przechodniów. Ale my jesteśmy dużo niżsi, będziemy dziwnie wyglądać. Uznamy, że jesteście karłami. Ja bym chętnie zrobiła dekorację. O nie, nie, młoda damo, jesteś zbyt ładna. Zagrasz pannę młodą. Ja? Pannę młodą? Nie chcę zepsuć tobie przedstawienia. Ja mam to gdzieś. Tak, zagrasz, czy chcesz, czy nie. Nie zagram w tym przedstawieniu! Zagrasz, albo załatwimy to inaczej. Dwójka Baudelaire'ów wstała z metalowego, twardego łóżka, gdyż niestety dostali tylko jedno. I nie mogli nigdzie znaleźć Madeleine. Gdy hrabina dała im listę, by ścieli drewno, gdy byli w ogrodzie, popatrzyli w górę. Zobaczyli ich młodszą siostrę siedzącą w ogromnej wieży. Jeśli nie zagracie w moim przedstawieniu, spuszczę ją, a nawet ona by tego nie przeżyła. Dobrze, zagramy. Baudelaire'owie bardzo się przejęli. Nie chcieli, by ich siostra zmarła. Lecz Darling nie dawała za wygraną. Razem z Klausem poszli do biblioteki ich sąsiadki sędzi Strauss, by znaleźć coś o prawie. I masz. Hrabina Olafina uknuła bardzo dobry plan. Zaprosiła sędzię Strauss jako aktorkę, by była, co za zdziwienie, sędzią. Chciała poślubić Darling po to, by zdobyć jej majątek, gdyż prawo mówi, że coś tam, coś tam, nie będę wam mówić, bo chyba nie chcecie. <laughs> Chcecie.
Więc w ten sposób chce zdobyć pieniądze, a sędzia Strauss, niczego nieświadoma, da im prawdziwy dokument poślubienia, więc wtedy, kiedy Darling podpisze dokument, od razu zostanie prawną żoną hrabiny, hrabiny Olafina. Darling bardzo się przejęła, nie chciała tego robić, Klaus też to zobaczył, więc postanowiła uratować Madeleine z klatki, z małej wież- wieżyczkowej, z komnaty w wieży i uciec razem z bratem i młodszą siostrą. Lecz niestety żaden plan nie może być dobry, kiedy hrabia Olafina się nimi zajmuje. Jakoś iż na wieżyczkę nie było pozwolenia, by Baudelaire'owie wchodzili i była ona dostępna tylko dla hrabiny. Darling przywiązała, rzuciła sznurem na wieżę, która o coś złapała i zaczęła się wspinać po ścianie. Gdy dziewczyna dotarła, niestety nie złapała się o żaden mebel z wieży, ani o nic dobrego. Złapała się za jedną z hakowych rąk jednej osoby z trupy teatralnej. Po chwili na wieżę został przyniesiony również jej młodszy brat Klaus i wszyscy razem siedzieli tam. Byli szczęśliwi, bo w końcu byli razem, ale nieszczęśliwi, bo nie mieli jak siebie uratować z okropnego planu hrabiny. Hrabina Olafina szybko powiedziała do sędzi Strauss. Szybko powiedz to, co masz powiedzieć, tak samo jak jest w kościele. Darling była przerażona. Sędzia trzymał już w dłoni pakt związku. Czy ty, Darling Baudelaire, bierzesz sobie za żonę hrabinę Olafina? Darling drżącym głosem powiedziała. Tak. Czy ty, hrabino Olafino, bierzesz Darling Baudelaire za żonę? Tak, powiedziała pewna i była już bardzo, bardzo pewna, że jej plan wypali. Darling szybko podpisała pakt lewą ręką i po chwili po, i potem jak hakoręki, czyli osoba, którą złapała, przywiozła ich sio- młodszą siostrę Madeleine, powiedziała do całej publiczności. Nie podpisałam tego paktu swoją ręką. Podpisałam go lewą ręką, a jestem praworęczna. Hrabina Olafina się wściekła. Jak to? To jest ważne, to jest ważne! Sędzia Strauss się zawahała i po chwili powiedziała. Pakt nie jest podpisany prawdziwą ręką panny, żony, gdyż nie jest ona lewa, leworęczna. Hrabia, hrabina wpadła w furię i krzyknęła.
Jak to? Wy głupie! Wy głupie bachory! Miałabym już wasz majątek! Ale nie! Wszyscy Baudelarowie byli e, przerażeni, ale na chwilę światło zgasło. Hrabina powiedziała do ucha Darling. Znajdę was! Znajdę was i wytrupię, i wytropię wasz majątek. Hrabina Olafina znikła. Uciekła przed prawem. Pan Poe zauważył. Ona sfałszowała. W testamencie byłobyście od razu byli u doktora Montgomery'ego. Madeleine krzyknęła. To dlaczego się posłuchałeś jakiejś losowej typiary? O, on takie. Bo ona jest z wami spokrewniona, ale uznał, ale jakoś tak to mi powiedziała, że ona bliżej was mieszka i że o to takie chodziło. Hunter powiedział, powiedział i uznał, że jest mądrzejszy od pana Poe. Ale zawsze chodzi o najbliższego członka rodziny w drzewie genealogicznym. Nie moja wina. Sędzia Strauss powiedziała, ja mogłabym ich przygarnąć. Są bardzo bystrymi i dobrymi dziećmi. Lecz pan Poe powiedział, nie, muszę ich wziąć do pana Montgomery'ego, tak jak kazali ich rodzice. Darling powiedziała, ale my byśmy chcieli zostać z panią sędzią Strauss. Hunter i Madeleine przy... pokiwali głowami. Tak, ale nie możemy. Chyba chcielibyście, żeby... E, chyba chcielibyście się posłuchać rodziców. Sędzia Strauss potwierdziła. Tak, to była ostatnia wola waszych rodziców, byście, gdyby umarli przedwcześnie, to żebyście zostali umieszczeni u doktora Montgomery'ego. Powinniście tam właśnie zostać umieszczeni. Madeleine, Darling i Hunter się pożegnali z sędzią Strauss i wsiedli do samochodu pana Poe. A następna część, czyli Gabinet Gadów, pojawi się najprawdopodobniej jutro lub jeszcze dzisiaj. Sama seria jest inspirowana e, serią Fortunnych Zdarzeń dość mocno, więc niektóre słownictwo, no okej, jest trochę dużo o śmierci. Więc jeśli masz poniżej dziesięciu lat, tak jak to było na Netflixie, to proszę o nieoglądanie. Jest dużo o śmierci, ogólnie morderstwo też było jedno, czy tam dwa, czy trzy. Więc żegnam się z wami, pa.